Aspekcie teorii totalnej euforii wracamy najczęściej do naszej historii. Dwóch mieczów nam dano, widzieli to wszyscy, i z lasu ciemnego Litwini też wyszli. Z tytułu to wzniosłych, ambitnych koncepcji mam problem w doznaniu swoistych percepcji, bo mieczów czy mieczy wszak żadna różnica. Polszczyzna każdego z nas zawsze zachwyca. Kreacji kultury dla progenitury nie będę powtarzał, nie wiem raz który, i zamiast smakować celność języka, będę się teraz hakami zachwycać. Problemy z odmianą dziś bowiem znikają, a haków się boją, więc wciąż uciekają. Pod presją też mojej, jak wiecie, tendencji, nie bacząc na haki w atencji, intencji, swawolnym się teraz wydaje mój projekt, bo wracam, kochani, na moje pokoje. A haków czy haków to nie ma znaczenia. Sikorski też nie wie, jak to się odmienia. Z ideą negacji zastałej formacji banalny jest projekt obfitych kolacji, gdzie małpkom jak zwykle dawano pożywki i chamskie po nich nam rosły odzywki. Choć małym sem wzrostem, duszą ogromnym. Dominację dostrzegam rozumem przytomnym. Inklinacją się bawię, rozpustę wprost zżeram. Języków nie cierpię, tłumaczy popieram. Niekiedy pomigam i to mi zostaje. Polskiemu czasami też rady nie daję. Są tacy, co lubią linguły i franki. Wolapik przechodzi im w esperantyzm. Ja na kolację jem rosół z włoszczyzną, chwaląc się przy tym swą piękną polszczyzną. Czasami jesteśmy zbulwersowani tym, co spotykamy. Czasami co nas dzieli, co chcemy zrobić, a się okazuje, że nie możemy. Wtedy rozmawiamy sami z sobą. Mówisz, że świat jest cudowny, że brać go należy garściami, że to tylko chwilowa niestrawność, gdy go w gardle poczujesz czasami, że malkontent to taka przypadłość, gdy rozterka z rozterką gra w berka, albo żabka, staw, kamień, królewicz, pocałunek i z żabki królewicz. Tak masz rację, drętwa magatka, i z rozmysłem ten kamyk ci wrzucam, bo to właśnie w człowieku zagadka, stąd przeważnie jak wrzucam, to kucam. A jak żabka ma guzy, brodawki, powiesz o niej, to ciało jest stare. Zajrzyj w serce, młodość zobaczysz. To wtedy człowieku dasz wiarę? No i dobrze, niechaj tak będzie. Może faktycznie masz rację. Tylko widzisz, żabka jak zwykle może okazać się samcem. I co wtedy królewicz ma począć? Pocałunek wszak złożył na ustach. W oczach wszystkich gejem pozostał. Koniec bajki, to na ustach się zaszło.
Swoją siłę czerpiemy czasami także z wiedzy tajemnej. Są wróżbici, są tacy, którzy wróżą nam z kart, przepowiadają według daty urodzenia karty. Ja napisałem takie horoskopy dla wszystkich z Państwa, kto by zechciał. Tu będzie można sobie swój znak zodiaku wybrać. Przeczytam jeden, tylko dla podniecenia się. Rak.
Oj, wiedział, że mój.
Księżyc jemu patronuje, stąd potrzebę ma dawania. Lecz gdy uczuć mu brakuje, chętny także do ich brania. Wie, jak wczuć się w nastrój innych, dopasuje się do niego. Bezpieczeństwo jest nań ważne, więc i może też dlatego zmian się boi i uważnie wszystko wokół obserwuje. Każde nowe zagrożenie bardzo dużo go kosztuje. Uzależnia się bez przerwy od partnerki lub przyjaciół, zginąłby samotnie pewnie, gdyby nagle wszystkich stracił. Raz się śmieje, a raz płacze, między łatwo się przełącza. Na emocjach wciąż bazuje, raz jest zimny, raz gorący. Na rodzinie mu zależy. Jest oparciem i schronieniem. Dzieci zawsze ma kilkoro. Są dla niego wiosny tchnieniem. Karmi wszystkich dookoła, gotowanie jest mu pasją. Przyjmij też kucharskie gwiazdy, gdy się znajdą, szybko zgasną. Lecz jak każdy dobry kucharz, też problemy ma z nadwagą. To też diety go ratują, są dla niego równowagą. Nigdy chorych nie opuści. Odda im co ma najlepsze. Pamięć dobrą ma wzrokową, deklamować lubi wiersz. Jest też bardzo pamiętliwy. Nie zapomni o urazach. Ale patrząc z drugiej strony, nigdy też się nie obraża. Raki, jak to jest w naturze, lubią wodę, ciszę, spokój. Weź partnerkę nad jeziora. No i tokuj, tokuj, tokuj.
Andrzej, Andrzej,
Kiedyś był taki konkurs na Mimo Ucha, ogłoszony w Szkle kontaktowym i no, udało mi się zająć pierwsze miejsce. Chciałem to Państwu teraz odczytać. Mimo ucha dziś widziałem taki mały obchód w trawie. Pewnie dziecko go zgubiło, może służył mu w zabawie, może słowa nie dotrzymał albo wszczynał jakieś kłótnie, może mama go wołała, a on mruczał tylko butnie. Gdy posiadacz tego drania powie, chodź tu przyjacielu, nikt się nawet nie obejrzy, bo przyjaciół ma niewielu. Babcia może głośno wołać, żona się uśmiechać czule, nikt nie zmieni mimo ucha, on ci życie twe zatruje.
A to kranu nie zakręci, wodę w garnku wygotuje, na teściową się obrazi, w pracy wszczyna awanturę, butów dobrze nie wyczyści, uszów także nie umyje, lekcji na czas nie odrobi, czasem też ma brudną szyję. Mówi, że niesłona zupa, choć dosolić przecież można. Nigdy też się nie uśmiecha, mina jego zawsze groźna. Więc nie krępuj się, kochany, nie martw się tak małym smrodem. Na śmietniku zostaw drania, tak normalnie, mimochodem. A przekonasz się niebawem, jak to dobrze jest posłuchać. Wszyscy się do ciebie garną, gdy już nie masz mimo ucha. I jeszcze mam konkurs dla pań, jako że panie często słyszę, chwalą lub nie chwalą swoich mężów.
Teraz zapraszamy <clears throat> trzeciego naszego występującego dzisiaj pana, to jest pan Mietek z klubu tutaj właśnie Jutrzenka. Przedstawiam kilka swoich tekstów, a potem myślę zaczniemy, rozegramy, że tak powiem, konkurs na najbardziej i najpiękniej rozwalonego trzypaka w dzisiejszym slamie. Zapraszam pana Mietka tymczasem, a my powoli pójdziemy przygotowywać trzypaki.
To witam wszystkich.
Ja jeszcze taki krótki dwuwiersz powiem, zanim pan Mietek zacznie. Takie małe wyjaśnienie miało być dziś nagłośnienie.